Cześć, w tym filmiku pokażę Ci, jak możesz korzystać z opcji Push-to-Talk, czyli naciśnij mów w Nightingale. Jeżeli korzystasz z czatu głosowego w tej grze i ustawiłeś sobie opcję korzystania z mikrofonu za pomocą przycisku, no to prawdopodobnie szukasz przycisku, którego możesz użyć do tego, aby aktywować swój mikrofon. Aby to zrobić, należy wcisnąć Y na klawiaturze. W lewym górnym rogu, jeżeli będziemy mówić coś do mikrofonu w trakcie trzymania tego przycisku, będziemy widzieć właśnie informację na temat tego, czy nas powinno słychać, czy nie. Do tego na ten moment w grze niestety nie ma opcji zmiany tego przycisku, także jeżeli wejdziemy w key binding w ustawieniach i będziemy chcieli znaleźć właśnie jakąś opcję do zmiany przycisku do mówienia przez mikrofon, do aktywacji mikrofonu, no to niestety nie znajdziemy i tak samo nie ma jej w Accessibility w interfejsie. Także należy cierpliwie czekać, aż deweloperzy dodadzą te opcje do gry. Na razie na ten moment jesteśmy zmuszeni korzystać z klawisza Y. Jeżeli możesz, zostaw suba oraz lajka. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.